Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Six Pack T V Uczy. E, dzisiaj pokażę Wam ćwiczenie na mięśnie grzbietu, mięśnie czworoboczne oraz tylne aktony barków z wykorzystaniem bramy oraz ławeczki, którą umieszczamy w bramie. Nie będę mówił dużo, tak powiem, w trakcie trenowania, ponieważ jest straszny hałas, możecie mnie niedokładnie słyszeć, także voice over nagram z domu. Zapraszam.
Zacznijmy od najbardziej standardowego wariantu wykonywania tego ćwiczenia, czyli wiosłowania oburącz na wysokości brzucha. Chwytamy rączki, czy jak tam kto woli klamry, e, siadamy przodem na ławce, tak aby klatka piersiowa cały czas miała kontakt z oparciem. E, dzięki temu unikamy niepotrzebnego bujania się, no i oczywiście zyskujemy naprawdę stabilną pozycję ciała. Następnie przyciągamy rączki do siebie i jak najmocniej angażując przy tym mięśnie grzbietu, zwracając szczególną uwagę na ściąganie łopatek. Ich praca jest naprawdę bardzo istotna przy wszelkiego rodzaju wiosłowaniach czy też podciąganiach. Łokcie prowadzimy blisko ciała. Wiosłując na wysokości brzucha, głównie angażujemy mięśnie najszersze, obłe większe oraz obłe mniejsze. Możemy również wiosłować jednorącz, co pozwoli nam na mocniejsze rozciąganie mięśni najszerszych grzbietu. Oczywiście możemy kombinować, no na przykład poprzez wydłużanie momentu napięcia mięśniowego, no, czyli innymi słowy przytrzymania pozycji w trakcie najmocniejszego spięcia trenowanych mięśni. Drugim wariantem jest wiosłowanie na wysokości klatki lub mostka z łokciami odstającymi nieco od tułowia. Tutaj, jak widzicie, dość mocno zaczynają pomagać mięśnie czworoboczne oraz tylne aktony barków. No jednak jest to kosztem pracy najszerszych grzbietu, które troszkę mniej jednak są zaangażowane niż przy pierwszym wariancie. Oba te warianty możemy wykonywać także za pomocą sznurów. Co prawda uchwyt jakoś kolosalnie nie zmienia pracy mięśni, no ale może być ratunkiem, gdy akurat rączki są okupywane przez innego użytkownika. Sznury jednak idealnie nadają się do trzeciego wariantu, czyli do wiosłowania z możliwie jak najwyżej i najszerzej uniesionymi łokciami. Wariant ten doskonale angażuje tylne aktony barków, którym nieznacznie pomagają mięśnie czworoboczne. No i ostatni, czwarty wariant jest poświęcony właśnie mięśniom czworobocznym, czyli kapturom. Tutaj musimy troszkę zmniejszyć kąt nachylenia ławeczki, tak aby mniej więcej linka tworzyła z nią kąt prosty. Łokcie prowadzimy na zewnątrz, poniżej linii barków. Tutaj nie skupiamy się już na ściąganiu łopatek, tylko staramy się jak najbardziej spinać kaptury.
Wariant ten bardzo fajnie wpływa na grubość mięśni czworobocznych, naprawdę polecam. No a my widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam.
Dobra, witamy wszystkich fanów Six Pack T V. Zapraszamy do lajkowania.
Komentowania.
Udostępnianie.
Subskrybowania.
Hejtowania.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.